Cześć, witajcie na kanale Szczytomaniak w kolejnym odcinku, w którym porozmawiamy sobie o aferze, która niedawno wybuchła wokół największej gwiazdy światowego himalaizmu, Reinholda Messnera. I w dzisiejszym materiale chciałbym wyjaśnić Wam, o co w niej dokładnie chodzi i dlaczego doszło do tak spektakularnej decyzji, którą było odebranie rekordów, które wcześniej należały właśnie do Reinholda Messnera. Nie przedłużając, zapraszam Was do dzisiejszego materiału. Do niedawna powszechnie i bez kontrowersji uważano, że pierwszą osobą, która zdobyła wszystkie ośmiotysięczniki, jest Reinhold Messner. Ponadto zdobył koronę Himalajów i Karakorum nie tylko jako pierwszy człowiek na Ziemi, ale dokonał również tego bez wsparcia aparatury tlenowej. Kilka miesięcy temu niemiecki kronikarz Eberhard Jurgalski podważył oba te rekordy, uważając, że Messner nie wszedł na szczyt Annapurny w 1985 roku, gdy wspinał się z Hansem Kammerlanderem. Ustalenia kronikarza de facto spowodowały oficjalną utratę obu rekordów. Minęło tyle lat. Skąd nagle teraz pojawiły się kontrowersje wokół tego wejścia? Otóż Eberhardowi udało się ustalić, że Hans i Reinhold, wspinający się w 1985 roku nową drogą dziewiczą północno-zachodnią ścianą, osiągnęli punkt znajdujący się 5 metrów poniżej właściwego szczytu i w odległości 65 metrów od niego w poziomie. Kronikarz twierdzi, że skoro nie znaleźli się na wierzchołku, to ich wejście nie powinno być uznawane za ważne, za odbyte. Za takim stanowiskiem stanęło wielu badaczy współpracujących z Jurgalskim. Co ciekawe, jego ustalenia usuwają z listy zdobywców korony Himalajów i Karakorum nie tylko Messnera, ale co dla Polaków istotniejsze, także Jerzego Kukuczkę oraz piątego zdobywcę korony Krzysztofa Wielickiego, również Denisa Urubkę, przy czym trzeba zaznaczyć, że ta kwestia nie jest jeszcze jasna, gdyż czekamy na reakcję Denisa, który obecnie znajduje się w Karakorum. Dlaczego według niemieckiego kronikarza Kukuczka nie zasługuje na miano zdobywcy wszystkich ośmiotysięczników? Otóż według Niemca Polak nie wszedł na najwyższy szczyt Manaslu, wokół którego od lat toczą się duże spory. Od dawna wielu himalaistów zatrzymuje się kilka metrów poniżej wierzchołka w miejscu oddalonym od niego o długość krótkiej, lecz ostrej grani. Wykonują tam pamiątkowe zdjęcia, uważając, że zdobyli Manaslu, i według Jurgalskiego Jerzy zatrzymał się 8 metrów pod szczytem. Co ciekawe, choć wciąż wielu zdobywców Manaslu dociera zaledwie na jeden z przedwierzchołków góry, to warto zwrócić uwagę, że pierwsi alpiniści, którzy stanęli na Manaslu w 1956 roku, nie mieli problemu ze zlokalizowaniem szczytu.
I Japończycy dotarli wówczas na ten właściwy. Na tej fotografii dokładnie widać, gdzie znajdują się poszczególne przedwierzchołki Manaslu oraz gdzie znajduje się jego główny szczyt, a także miejsce oznaczone flagami modlitewnymi, gdzie przez wiele lat alpiniści właśnie robili sobie fotografie pamiątkowe, uważając, że jest to koniec ich wspinaczki. Erhardowi Loretanowi, który koronę zdobył jako trzeci w historii, Jurgalski nie zaliczył wejścia na Dhaulagiri, a Krzysztofowi Wielickiemu, podobnie jak Messnerowi, zdobycia Annapurny. Kolejny z Polaków widniejący na tej liście, Piotr Pustelnik, według kronikarza nie zdobył właściwego szczytu zarówno Manaslu, jak i Kanchendzongi. Po ponad 30 latach okazuje się, że Polska wciąż nie ma swojego reprezentanta w gronie zdobywców korony Himalajów i Karakorum, przynajmniej według niemieckiego kronikarza. Fakt, że kiedyś w trochę innym miejscu identyfikowano niektóre szczyty ośmiotysięczników, zadecydował, że znajdujący się dotychczas na 12. miejscu Ed Viesturs awansował na pierwsze, gdyż uznano, iż wszyscy himalaiści wcześniej widniejący na tej liście nie osiągnęli wszystkich najwyższych punktów ośmiotysięczników. Jak na tę sytuację zareagował sam Reinhold Messner, a także Ed Viesturs? Oświadczenie Jurgalskiego w mocnych słowach skomentował Messner. To nonsens. Jeśli ktoś wspiął się na Annapurnę, to na pewno byliśmy to ja i Hans. Nikt, kto zna się na himalaizmie, nie zakwestionowałby naszego wyczynu. Jurgalski nie ma o tym pojęcia. Kammerlander również użył mocnych słów, określając działania kronikarza. W ten sposób niszczy się alpinizm. Tak z kolei te rewelacje podsumował obecnie 64-letni Ed. Jestem mocno przekonany, że to Reinhold Messner pierwszy wszedł na wszystkie 14 ośmiotysięczników i to musi zostać uznane. Był on naszym prekursorem, nie tylko jeśli chodzi o styl, ale także z fizycznego i psychologicznego punktu widzenia, wspinając się bez dodatkowego tlenu. Viesturs zdecydował się zrezygnować z tego tytułu na rzecz Messnera, postąpił więc bardzo honorowo. Jak więc według kronikarzy współpracujących z Jurgalskim wygląda obecnie kolejność zdobycia korony Himalajów i Karakorum? Otóż według nich jako pierwszy dokonał tego wspomniany wcześniej Amerykanin Edmund Viesturs w latach od 1989 do 2005 roku i wspinacz zdobył wszystkie te wierzchołki bez użycia dodatkowego tlenu. Drugim alpinistą był Fin Veikka Gustafsson, który zdobył wszystkie ośmiotysięczniki w latach od 1993 do 2009 I również dokonał tego bez użycia dodatkowego tlenu. I Wejka bardzo często wspinał się z Vistursem i wiele tych szczytów zdobyli wspólnie. Natomiast trzecim zdobywcą jest znany teraz Nirmal Nims Purja, Nepalczyk. Jednak tutaj muszę zwrócić uwagę, że przy jego osiągnięciach kronikarze również mieli trochę zastrzeżeń, nie uznając jego dwóch pierwszych wejść na Manaslu i Dhaulagiri. Jednak Nepalczyk zdobył te góry po raz kolejny i tym razem dotarł do właściwego miejsca. I co ciekawe, Jurgalski wspominał w jednej z wypowiedzi, że był zaskoczony tym, iż Nirmal, wchodząc na Manaslu po raz pierwszy, popełnił ten sam błąd co wielu innych himalaistów i nie osiągnął tego właściwego szczytu, ponieważ kilka miesięcy wcześniej osobiście dyskutował z nim właśnie o tym, że wielu alpinistów wchodzi na niewłaściwy szczyt i wspólnie ustalili, który z tych wierzchołków jest tym właściwym. Jednak później Nirmal naprawił ten błąd i po kilkunastu miesiącach powrócił na górę i zdobył szczyt ponownie i podobno zrobił to tak po cichu, nie rozgłaszając tego sukcesu. A wracając do Manaslu, to bardzo ciekawa była wypowiedź jednego z himalaistów, który kiedy został zapytany, dlaczego nie wszedł na właściwy wierzchołek, a zamiast tego zatrzymał się poniżej niego przy flagach modlitewnych, to mężczyzna odpowiedział, że tylko do tamtego miejsca były rozwieszone poręczówki, więc było to oczywiste, że tylko tam mieli dotrzeć i że to był szczyt. No cóż, dla wielu właśnie tak wygląda obecnie himalaizm. Wspinają się do miejsc, gdzie zostały rozwieszone poręczówki, a to, co jest dalej, to już nie wszystkich interesuje. Czy kontrowersje związane z raportem Jurgalskiego będą toczyły się tylko zdobycia korony Himalajów i Karakorum? Czy być może w niedługim czasie zaczną być podważane również niektóre z pierwszych wejść na ośmiotysięczniki, a także pierwsze zimowe zdobycia tych gór? Czas pokaże. Jednak już wiemy, oczywiście według ustaleń Jurgalskiego, że żadna kobieta nie wspięła się na wszystkie szczyty ośmiotysięczne, ponieważ zarówno Edurne Pasaban, jak i Gerlinde Kaltenbrunner nie zdobyły właściwego wierzchołka Manaslu i Dhaulagiri i te tytuły zostaną im odebrane. Prawdopodobnie ta kwestia rozstrzygnie się w najbliższych miesiącach, gdyż jest kilka kandydatek, którym do korony Himalajów i Karakorum według tych nowych wytycznych brakuje tylko powtórzenia wejścia na jeden szczyt. I tutaj muszę dodać, że najprawdopodobniej ten wyścig wygrała już Chinka Dong Hong Yuan, która koronę Himalajów i Karakorum zdobywała od 2013 roku do 26 kwietnia 2023 roku, a więc w tym sezonie wejściem na Shisha Pangmę zakończyła ten wyścig. Jednak jak zdążyliśmy się już przekonać, sytuacja jest tak dynamiczna, że być może na jaw wyjdą zaraz nowe fakty i nowe ustalenia, które ponownie zweryfikują osiągnięcia himalaistki. Dong na wierzchołki ośmiotysięczników wspinała się z aparaturą tlenową, a także ze wsparciem szerpów. Swoją wieloletnią pracę Niemiec podsumował słowami: Tak, całą historię eksploracji ośmiotysięczników należy napisać na nowo. To nie nasza wina, ale prawda jest prawdą, a fałsz fałszem, czy to celowo, czy przez przypadek. Czy te ustalenia niemieckiego kronikarza będą wiążące, czy nie, najprawdopodobniej dowiemy się w ciągu najbliższych miesięcy, być może lat. Pod ostatnim materiałem kilka osób napisało, że występuje trochę większe echo niż zwykle i jest to spowodowane remontem w pokoju, w którym nagrywam i stąd to echo, ale mam nadzieję, że już za tydzień jakość będzie dużo lepsza, bo pokój będzie przygotowany do nagrań. To wszystko na dzisiaj. Ciekaw jestem waszego zdania na ten temat, no bo jest to informacja, która tak zatrzęsła mocno całym środowiskiem górskim. Takie postacie jak Jerzy Kukuczka, Reinhold Messner, Loretan, Wielicki, Urubko, takie wielkie nazwiska nagle okazuje się, że straciły swoje rekordy i czy to powinno być uznawane, czy powinno to się zostawić i jakby od nowa zacząć wytyczać, w jaki sposób zdobywać ośmiotysięczniki, gdzie powinno się dotrzeć, aby to było takie jasne i klarowne dla przyszłych zdobywców. Różni ludzie mają inne zdanie na ten temat, przedstawiają różne argumenty, ale ciekaw jestem waszych propozycji i waszych opinii. Jeśli macie do mnie jakieś pytania, to zostawcie je w komentarzu pod materiałem. Widzimy się na szlaku oraz w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia. Cześć!